A gdzie masz jakieś ręczniki? W szafce w łazience. Przepraszam bardzo, ty tu chyba jesteś częściej ode mnie. Ukrywasz coś przede mną, przepraszam bardzo? Mieszkam tu, przecież to mój bratku. Brat. No, brat, co jest z tobą nie tak? Karolek, a wiesz co bym zjadła? Co jest? Czy byś zjadła? Oku. Nie zrobisz swojej ulubionej osobie jedzenia? Nie podasz mi podnosek? A co ty rączek nie masz? Czemu ty go zawsze bronisz? Zabratym w ogień, głupia No co? Karolek, a my będziemy razem spać w jednym łóżku? No teraz to ja ci współczuję akurat. Bo Karolek śpi, to chrapie, śmierdzi i pierdzi. Zdradzasz mnie z nią? Czego ty nie zrozumiałaś? Powiedz mi czego? mam ci wytłumaczyć? co poszło nie tak Karol obejrzy mi jakiś film horror nie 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 bo ja nie spać, a ty będziesz darła mordę. Bo się boję!